Radnego.
Jak Państwo widzą, widocznie może. To jest po prostu skandalem, że w taki sposób lekceważy się Radę Miejską, która jest organem kontrolującym poczynania prezydenta. To jest zwykła kpina po prostu z mieszkańców, żeby nie przedstawić informacji, co się stało z majątkiem gminnym, naszym wspólnym. To jest coś niebywałego. Ja po prostu nie mam słów. No, zatkało mnie na dzisiejszej sesji, gdy okazało się, że nie ma komu nawet przedstawić e, sprawozdania z e, działalności tej firmy. Dlatego nie wiem, co jest powodem. Mogę się domyślać, że zaraz podejrzenia padają, że rzeczywiście tam coś odbywało się niezgodnie z przepisami, skoro nikt nie chce nam przedstawić tutaj informacji na ten temat.
Co w takiej sytuacji można zrobić?
Na pewno przedstawię, przedstawimy kolejny projekt uchwały. Będziemy konsekwentnie wprowadzali go za każdym razem, bo nie ma innego wyjścia. Oczywiście przewodniczący zdaje sobie sprawę, że będzie to odrzucał, ale to nie zmienia faktu, że będziemy wnioskowali o wprowadzenie do porządku obrad sprawozdania z procesu likwidacji L S I i rozliczenie się prezydenta z tego, jaki majątek został przejęty po spółce L S I. Mamy chociażby przykład kupno od L S I w ostatniej chwili projektu hali widowiskowo-sportowej, czyli sami od siebie kupujemy po prostu projekt i wyprowadzamy pieniądze, bo tak to trzeba nazwać po prostu.
Media o tym pisały, że majątek spółki wraz z jej likwidacją przejmie miasto, gmina miejska Lubin. Tak się stało, z tym, że wcześniej odkupiono właśnie.
Tak, no to nie zmienia faktu, że zapłaciliśmy za własny projekt i co się stało z tymi pieniędzmi? Chciałbym wiedzieć chociaż, że jeżeli były rzeczywiście tam do spłacenia jakieś długi spółki, to chciałbym wiedzieć, jakie to były, kto, kto nabył, a dochodzą do mnie różne informacje, więc nie chciałbym rozgłaszać plotek, a chciałbym po prostu rzetelną informację i temu miała służyć właśnie ta uchwała, a więc sprawozdanie z wykonania uchwały Rady Miejskiej.
A czy to nie jest tak, że to powinno leżeć w interesie wszystkich radnych?
Myślę, że tak. No, dla mnie było farsą to głosowanie, bo nad czym głosowali? Bo sprawozdanie, co mieliśmy przyjąć, czegoś, co nie było, odrzucić. Okazuje się, że radni klubu Lubin dwa tysiące sześć odrzuc-, głosowali przeciwko, nie wiem, chyba dlatego, że to Olszowiak i klub Porozumienie Samorządowe złożyli projekt uchwały i tam nasze nazwiska.
Mogą głosować nad wszystkim.
To tak jak z tym Pawlakiem, nasunęło mi się od razu dygresja. Tato, patrz, tam Pawlak podpisał, czy Kargul, Kargul podpisał, więc już nie podpisuję, no bo to jest, mówię, nieważne co, ważne, że kto. O tak to odbieram. Więc dla mnie to była farsa głosować projekt uchwały przeciwko, no czemu? No, nawet nie potrafię tego wytłumaczyć. Jak można głosować przeciwko czemuś, czego nie ma? Nie ma.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.